To będzie troszkę tak, no głównie na miesiąc luty jeszcze, ale też taki początek marca, tak? A więc tak, sprawdzimy sobie energię najważniejsze plus rada dla Was, miłości i pracę, finanse. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Kwestie czytań, rytuałów prywatnych, wszystko w opisie pod filmem tak naprawdę. I pamiętajcie o swoim ascendencie. Pamiętajcie o czytaniach tygodniowych, o shortach też, które Wam publikuję, bo warto. Ale sprawdzę sobie, baranki, już Waszą energetykę na luty. Co tutaj jeszcze Was czeka w tym lutym? Luty miesiąc krótki, co prawda dopiero to się zaczął niby, ale już niedługo się skończy. Ale jeszcze mamy 2,5 tygodnia, no w sumie 3 tygodnie. Zaokrąglając. Patrzymy, baranki. Królowa kielichów, paź mieczy, tutaj siódemka buław Was pokazuje i karta rady to jest rycerz mieczy. Walka o siebie, walka o swoje, troszkę emocjonalności. A wiadomości idą jakieś kobiety, nie wiem, matka, może siostra, przyjaciółka, dobra znajoma z otoczenia. Od kobiety idą jakieś informacje. A może być też jakieś wyjście, spotkanie się tutaj i pokazuje mi się, że do końca miesiąca jeszcze będziecie ogarniali jakiś taki trudny temat. To znaczy jakby jakieś rozwiązanie konfliktów, rozwiązanie jakichś problemów z komunikacją, może źle podane informacje, coś może źle się tutaj zostanie przetworzone w jakimś systemie, w urzędzie, bo możecie mieć do czynienia z urzędami, z pracodawcami, tak, ale też z ludźmi dookoła Was. Gdzieś tutaj jest jakieś zagmatwanie w komunikacji, w informacji, więc tutaj nad czymś będzie trzeba popracować i też możecie troszkę mieć dość tego, że ktoś może tutaj albo Was lewa, albo nie jest poważny i nie na poważnie bierze swoje, czy też Wasze jakieś tam uwagi, czy słowa. I to może chodzić o różne relacje, zarówno te zawodowe, jak te prywatne, miłosne. I macie tutaj rycerza mieczy w karcie radzie, więc powiedziałbym, że uważać troszkę, żeby się w tym chaosie całym tak troszkę nie zatopić, ale też tutaj nie dawać szybko może zapędzić się w kozi róg, uważać na to po prostu. Też w jakimś chaosie czegoś nie pominąć, ale z drugiej strony też karta tutaj mówi o tym, żeby też nie odpuszczać czegoś wolną ręką, czyli tak jakby jak się na coś zabierzecie, uprzecie, bądź będzie jakiś problem, coś do rozwiązania w tym miesiącu jeszcze, to jakby tutaj gonić za tym. Nie bać się, tylko trzeba się z tym zmierzyć.
Jeszcze wyzwania, jeszcze jakieś rzeczy takie drobne do rozwiązania, ale tutaj myślę, że uda się. Tylko właśnie z jednej strony nie pogubić się w chaosie, czyli musicie zachować, wiecie co, po prostu zimną krew i głowa tak na karku. Tylko wtedy jakby gdzieś uda się to wszystko fajnie ogarnąć, bo inaczej to albo będą to sytuacje, w których będzie coś się wymykało poza kontrolę, albo coś tutaj niestety jeszcze bardziej w jakiś sposób się pogrąży, pogorszy i też jakieś rzeczy mogą wam tutaj po prostu uciec z tego tytułu. Co w miłości? Królowa mieczy dla singli, a dla związków ósemka monet. No chłodna energetyka, widzicie, single będą tutaj bardzo asertywne, samotne widzę single, czyli nie mam tutaj energii poznania kogoś, bo są bardzo, powiedziałbym, troszkę no takie chłodnawe, ale chodzi bardziej tutaj o asertywność, a nie o to, że jesteście chłodni emocjonalnie. Powiedziałbym, że przez jakieś może właśnie nieprzyjemne sytuacje, takie związki, niezwiązki, znajomości, coś się ciągnie, ktoś tutaj coś mówi, ale tak naprawdę nic konkretnego i w pewnym momencie możecie mieć dość. I to właśnie o tym mówi też ta energia główna, która nam tu wyszła, która mówi o tym, że będzie po prostu taki moment, w którym tupniecie nogą, w którym powiecie dość, ja już mam dość, ja już nie wytrzymuję, ja już nie daję rady, tak? Bo tutaj widać ewidentnie, że z waszej strony coś wychodzi, fajna energetyka z tej królowej kielichów, tak, ale coś w zamian nie do końca tutaj jest dawane wam, więc tutaj jakby macie poczucie, że walczycie o coś, staracie się o coś, ale jesteście w tym wszystkim sami, podczas gdy to jest projekt wspólny, tak, czy to na polu zawodowym, czy potencjalny związek, do którego trzeba dwojga ludzi, a nie jedną osobę. Więc tutaj taka widzę asertywność duża u singli, poważne jakieś rozmowy, mogą być jakieś cięcia i nie będzie na zasadzie, że będziecie kogoś przyjmować z otwartymi ramionami, tylko będziecie tutaj rzeczywiście bardzo krytycznie podchodzili do sprawy i będziecie mówili to, co wam się nie podoba prosto z mostu, a nie na zasadzie jakiegoś przymilania się, bo to przymilanie to już czas tego przymilania się właśnie kończy. Stałe, stabilne związki, ósemeczka monet, spokojnie, stabilnie, fajnie, jakieś projekty domowe, przyziemne, tutaj spokojne rozmowy, spokojny czas. Może u niektórych być jakiś taki rozłąka z tytułu tego, że ktoś gdzieś wyjeżdża do jakiejś pracy, bądź za jakimś projektem, za czymś gdzieś. Może być jakieś kilka dni rozłąki. Sam związek stabilny, jakieś właśnie rzeczy przyziemne, domowe mi się pokazują, które będziecie omawiać. Teraz praca, finanse jeszcze, drogie baranki. Co tutaj nam się pokaże dla Was? Już patrzymy.
Macie pazia kielichów, trójka monet, widzicie, współpracę, jakieś korporacje mi się pokazują, czyli jakieś zebrania, jakieś spotkania ważne dla Was. Też taka jakaś wzmożona, powiedziałbym, kreatywność. Widzicie jakieś pomysły, które tutaj wychodzą też Wam. Coś wpadacie na jakiś fajny, super pomysł. Uważajcie, żeby się nie dzielić, bo tu też w tym pierwszym przekazie może chodzić o to, że podzielicie się jakimś pomysłem z kimś, wygadacie, wy chlapiecie coś, tak, a tu ktoś może tutaj niestety może w jakiś sposób chcieć to wykorzystać na swoją korzyść, tak, ale nie na waszą. Dlatego tutaj bądź ostrożny, ostrożna, tak, z tym, z czym się dzielisz i komu co mówisz. Poza tym fajna energetyka, tak jak mówię, twórcza, kreatywna energetyka, czyli będzie można tworzyć jakieś fajne rzeczy, w jakichś projektach będzie można opowiedzieć swoje zdanie, swój pomysł przedstawić, tak, ale to czekać zawsze na te oficjalne momenty, a nie wcześniej, bo może się zrobić po prostu zamęt. Jeszcze jakieś kursy szkolenia nauki mi się tutaj pokazują, zdobywanie jakiejś wiedzy. Też może być jakaś firma, czy też możecie mieć powiązania tak z firmami, tak, bądź pracować w firmach, w których, nie wiem, albo będzie spadek jakichś zysków, albo coś będzie nie do końca tak i tutaj będą chcieli, nie wiem, czy powtórzyć jakieś kursy, czy w ogóle na nowo wprowadzić coś zupełnie nowego, czy też zupełnie coś nowego wprowadzić, tak, żeby tutaj jakieś kwalifikacje troszkę podwyższyć, tak, bo może teraz jeszcze tych kwalifikacji nie ma, albo właśnie u niektórych one muszą być odświeżone. I dalej macie rycerza monet, czyli dalej jest taka energia rozwijająca się, jakieś projekty. Dużo się dzieje pod właśnie względem nauk, rozwoju, planów jakichś, tak, na dalszą przyszłość. Więc tutaj no, duży wir. Nudzić się nie będziecie, to na pewno, ale też przy tym wszystkim nie zgubić tak głowy i siebie, bo tak jak mówię, tutaj też trzeba oddzielić może czasami życie prywatne od tego zawodowego, w tym miesiącu zwłaszcza, bo pewne sprawy mogą Wam się po prostu, no tak jak mówiłem też na początku, wymykać spod kontroli, a tego byście nie chcieli, bo później też może to doprowadzać do jakichś takich spięć, wiecie, z najbliższym otoczeniem po prostu. I o to tutaj też w tym wszystkim chodzi. Ogólnie spokojna, fajna energetyka, finansowo nie myślę, że będą jakieś problemy, wręcz absolutnie jest stabilnie, jest dobrze. Pomału jakieś tutaj, nie wiem, też jakby jesteście w okresie do 3 miesięcy, będzie jakaś podwyżka, będzie jakiś bonus, jakiś pieniądz do Was idzie tutaj. Ale mam takie wrażenie, że do 3 miesięcy będą podwyższane Wasze kwalifikacje, czy to na własną rękę, czy to też gdzieś po prostu od wewnątrz, z firmy, z góry. Zwiększane będą kwalifikacje, przez co też będą jakieś tutaj wyższe płace, tak. Ale też przy tym wszystkim karty mówią, że tak, zyski danej firmy się zwiększą, tak, bo zostanie coś wprowadzone i to też może się liczyć z jakimś fajnym, kreatywnym pomysłem na rozwiązanie jakiegoś problemu, który na ten moment jest. I właśnie ktoś, kto wyjdzie z tym pomysłem, też tutaj może fajnie sobie No może nie zabłysnąć tyle, no zabłysnąć też, ale po prostu bardziej chodzi o to, że to będzie taki szacunek i uznanie. Aczkolwiek też myślę, że będziecie mieli różne propozycje, drogie baranki, w tym miesiącu jeszcze. W ogóle dużo jakichś takich projektów obok Was, czyli tu nie tylko praca, ale też może jakieś właśnie szkolenia, nauki, hobby, zainteresowania, coś, czym się interesujecie i to wszystko tak jakby zmieszane w tym jednym, no więc dużo tego dość, ale ogarniecie, tak? I może też będzie trzeba zrobić jakieś priorytety sobie tu ustawić, ale jestem zdania, że poradzicie sobie świetnie i tego Wam życzę. Serdecznie Was pozdrawiam. Raz jeszcze zachęcam do sprawdzenia ascendentu, do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli jesteście zainteresowani czytaniem, rytuałem prywatnym, w opisie pod filmem wszelkie informacje znajdziecie. I warto rozejrzeć się po kanale, czytania tygodniowe, czy też shorty. Możecie sobie właśnie przeglądnąć. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym czytaniu na moim kanale.